Witajcie w kolejnym odcinku z serii Fakty i Mity. Dzisiaj porozmawiamy sobie o światłach ksenonowych. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie pomocny dla bardzo wielu osób i rozwieje wiele mitów panujących na temat świateł ksenonowych, biksenonowych, zamienników, podróbek, Chińczyków i wszystkich innych. Ale najpierw zróbmy sobie krótki rys historyczny a propos świateł i ich ewolucji w samochodach, począwszy od roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego, którym to Carl Benz prezentuje światu swój pierwszy samochód. No, niesłusznie uznawany za pierwszy samochód na świecie, ponieważ jak Carl Benz na chleb mówił B pana księdza Zorro, to Polak już dawno ujeżdżał swoją maszynę, ale o tym kiedyś w innym odcinku. No, powstał pewien problem. Mamy rewolucję przemysłową, samochody zaczynają być produkowane na skalę coraz to większą. No i jest problem z oświetleniem. Więc pierwsze samochody były oświetlane wynalazkiem Ignacego Łukasiewicza, a mianowicie, no właśnie, lampą naftową, ale efekt tego świecenia był mizerny. Także przeskoczmy do roku tysiąc dziewięćset trzynastego, gdzie Cadillac prezentuje pierwsze oświetlenie samochodowe w wersji elektrycznej. Szału nie robiło i tłumu nie porywało. Pół wata żarówka to był taki raptem świetlik i dalej nikt nic nie wiedział, po czym jedzie, gdzie jedzie i dokąd zmierza. Dwa lata później zaprezentowano już żarówkę o mocy trzydziestu pięciu watów. No i tak naprawdę rewolucja trwała w dobre, rewolucja samochodowa i rewolucja świetlna. Przeskoczmy sobie do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego. To właśnie tego roku oświetlenie jakby powiedzmy ewoluowało, jeżeli chodzi o żarówki, technologię, natomiast dalej było symetryczne, czyli każdy każdemu walił po gałach i nic się z tym nie działo. Właśnie w tym roku w Europie wprowadzono światła asymetryczne, czyli tak naprawdę, żeby nie oślepiać kierowców z naprzeciwka, tak jak widzicie na załączonym obrazku. Trzeba jeszcze powiedzieć, że płynnie możemy przeskoczyć do kolejnego ważnego wydarzenia, a mianowicie lat osiemdziesiątych, w których to wymyślono pierwsze reflektory soczewkowe. A do tej pory były reflektory odbłyśnikowe, a potem były reflektory soczewkowe, czyli różnica tak jak na załączonym obrazku. I płynnie musimy przejść do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego, kiedy to koncerny producentów samochodów i koncerny producentów oświetlenia skumali się ze sobą i stwierdzili, że no trzeba zrobić rewolucję i w tym momencie wymyślili właśnie światła ksenonowe, które zadebiutowały w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w jakim samochodzie? Właśnie, B M W siedemset pięćdziesiąt. A tak naprawdę czym jest owy ksenon? Jest to odmiana lampy metahalogenkowej, w której gazem jest ksenon. Gaz o nazwie ksenon. I tyle o to by chodziło. Czym się różni od zwykłej halogenowej? Ja powiem tak. Na przykład wyobraźcie sobie sytuację, że dużo mniejszy pobór prądu, a dużo wyższa wartość świecenia w lumenach w porównaniu do wartości jaką mają żarówki halogenowe. I teraz należałoby wyjaśnić kilka pojęć, takim jak jest barwa światła, taką jaką jest moc światła i innych. Intensywność naszego światła określamy w lumenach. I na przykład dla takich przełomowych żarówek, które wtedy wchodziły, to było około trzy tysiące dwieście lumenów, co było łohoho skokiem do halogenów w porównaniu. Barwę naszego światła określamy w kelwinach. I na przykład dla ksenonu w tamtych latach było to sześć tysięcy, co powodowało ten specyficzny taki niebieski, mocno niebieski kolor. Przejdźmy zatem płynnie do obalenia kilku mitów. Z racji tego, że system ksenonowy jest systemem dość skomplikowanym, przede wszystkim drogim, ale i bardzo długowiecznym, powiedzmy, bo nawet czas świecenia żarówki ksenonowej to jest do kilku tysięcy godzin, dwóch, trzech. Producenci rygorystycznie, i to jest pierwsza rzecz, rygorystycznie przestrzegają przy produkcji samochodu z lampą ksenonową dwóch podstawowych rzeczy. Pierwszą to jest system samopoziomujący światła, który w momencie, kiedy tył samochodu jest obciążony, powoduje płynną regulację lamp, żeby nie świeciły w kosmos. Jeżeli ktoś się mnie zapyta, czy samochód na przykład mający ksenony musi mieć spryskiwacze, powiem tak, jeżeli wyszedł z salonu, to w te spryskiwacze był wyposażony, jeżeli tak w kombinacji ktoś wyszedł. Jeżeli ktoś dokładał sobie ksenony skądś tam, no to może tych spryskiwaczy nie mieć, ani tego samopoziomowania. Więc tak to wygląda od strony technicznej i norm specyfikacji producentów samochodów. Kolejnym mitem, który często jest powielany gdzieś tam na forach internetowych czy w świadomości ludzkiej, jest różnica między ksenonem a biksenonem. A więc ja to wytłumaczę łopatologicznie. Ksenon i biksenon to jest jedna żarówka, to jest dalej ta sama jedna żarówka. Natomiast w związku z tym, że chcemy mieć światła mijania i drogowe, mamy biksenon. Różnica polega w budowie soczewki. W biksenonie mamy soczewkę, w której mamy elektromagnes, który uchyla nam przesłonę do tego stopnia, że mamy światła drogowe, światła mijania, płynnie, kiedy je włączamy. Istnieją również systemy biksenonowe, które są wyposażone w światła halogenowe, czyli światła długie, mamy razy tak naprawdę cztery żarówki w tym momencie. Więc to jest jedyna różnica. Żarówka dalej jest jedna i ta sama. Następnym takim dość dużym mitem są tak zwane zamienniki, czyli chińczyki, czyli o połowę tańsze żarówki. Po pierwsze, ich czas żywotności to często gęsto jest siedemset godzin, czyli jakieś trzydzieści tysięcy kilometrów w porównaniu do oryginału, który potrafi do dwustu tysięcy dojechać. Druga sprawa, w niektórych modelach samochodów zastosowanie takiego turbozamiennika może spowodować natychmiastowe spalenie się naszej przetwornicy. Co za tym idzie, zaoszczędzenie, no powiedzmy dwieście złotych może równać się imprezie za tysiąc, jeżeli musimy pokupować wszystkie nowe graty i powymieniać.
Kolejną istotną sprawą jest, czy my możemy sami odróżniać zamienniki, tak zwane chińczyki od oryginałów, dlatego że może być nieuczciwy sprzedawca i wystawi żarówkę ciut tańszą od oryginału i napisze, że to oryginał, bo na dzień dzisiejszy nasi chińscy bracia są mistrzami w podrabianiu wszystkiego. Pierwszą taką łopatologiczną metodą będzie sprawdzanie numerów. Na pierwszy rzut oka nie do odróżnienia będzie oryginał od tak zwanego Chińczyka. Będzie logo, będą numery, wszystko Wam się będzie zgadzać na żarówkach, będziecie patrzeć, numery proszę tutaj. Natomiast tak, producenci na przykład tak jak Philips zabezpieczają się, że po zakupie takiego produktu możecie sprawdzić numer seryjny na ich stronie i zobaczyć, czy ten produkt jest oryginalny. To jest pierwsza metoda, sprawdzić kod na stronie producenta. Drugą metodą, wyobraźcie sobie, że nasi chińscy koledzy, produkując zamienniki, jednym z lepszych testów takich garażowych jest zwykły magnes. Nasz Chińczyk zamiennik się nie przyciąga. Natomiast już oryginał, widzicie? Tu mamy jeszcze inną firmę. I tu mamy inny typ żarówki. I też będzie jeździć. W podróbce w dziewięćdziesięciu procentach tak się nie zachowa po przyłożeniu magnesu. Kolejną ciekawą sprawą, jeżeli mamy żarówki typu D jeden S, na ich odwrocie i w Chińczyku, i w oryginale tak to wszystko będzie wyglądało. Natomiast po otwarciu, tutaj macie kod Q R, a po otwarciu powinniście go również znaleźć. Zobaczcie, tu akurat jest w tym miejscu. W rodowitym Chińczyku tego nie znajdziecie. Kolejnym często powielanym mitem jest, że jeżeli przepaliła nam się jedna żarówka ksenonowa, to możemy ją wymienić. Ja powiem tak, wymienia się je parami i to naprawdę karma wraca, jak to się mówi. Kiedy rozpoznać, że żarówka już kuleje, już dochodzi do swojego końca żywota? Może być to zmiana barwy światła. To światło będzie mniej intensywne i będzie miało inną barwę, ale przy okazji, jeżeli zakupicie nowe żarówki i dużo się nie polepszy, warto byłoby skonsultować się z kimś a propos właśnie regeneracji lustra, które jest w soczewce, ponieważ ono się z biegiem lat wypala. Zatem przechodząc dalej, rodzi się pytanie, czy sami jesteśmy w stanie wymienić żarówki ksenonowe. Ja powiem od kuchni, że w zależności od samochodu, pamiętajcie, że jeżeli żarówka jest wymieniana na przykład sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy, to producent się tam nie pitolił i nie projektował tego, aby łatwy był dostęp. Jeżeli macie łatwy dostęp, to ja Wam pokażę zaraz, na co zwrócić uwagę przy wymianie żarówki D jeden S i D dwa S, bo jest to kilka istotnych czynności. Natomiast wymiana sama w sobie jest, powiem szczerze, dużo łatwiejsza niż czasami żarówki halogenowej, jeżeli jest łatwy dostęp. W przypadku systemu D jeden S jest to dość prosty zabieg. Jeżeli dostaniecie się do wszystkiego, Odpinacie. Uprzednio wtyczka tutaj powinna być, więc ją też bez problemu odpinacie. Wyciągacie zużytą żarówkę. I teraz rzecz najistotniejsza w momencie, kiedy wyciągacie żarówkę z opakowania. Nie dotknąć palcami powierzchni naszej żarówki, dlatego że tłuszcz, brud, wszystko jest bardzo niemile widziane. I teraz jeżeli chodzi o proste triki, no to każda żarówka ksenonowa będzie miała oznaczenie wcięcie w postaci takiego wpustu, co oznacza górę, więc nie jesteście w stanie się pomylić, tak jak w przypadku żarówek halogenowych. Wsadzacie na miejsce z powrotem nową żarówkę, dopychacie, zapinacie, podłączacie. W przypadku D dwa S będzie troszeczkę skomplikowaniej. W przypadku poprzedniej lampy nie miałem dekielka zabezpieczającego akurat, ale na pewno się znajduje. To jest nic trudnego. Tutaj jeden zaczep urwany z dwóch. Następnie, tak jak wszystkie śrubki, odkręcamy w lewo naszą wtyczkę. Następnie ściągamy nasz pierścień zabezpieczający, również przekręcając go w lewo. I możemy, trzymając za, za żarówkę, wyciągnąć całość. Jeżeli chodzi o sam montaż, dwie istotne informacje. Po pierwsze, na naszej żarówce znowu będzie takie samo wcięcie, wypust odpowiadający języczkowi tutaj. Druga sprawa, na naszym pierścieniu, jak W macie zaznaczone napisem top. Najpierw wkładacie naszą żarówkę, przytrzymujecie sobie palcem, następnie nasz plastik topem do góry troszeczkę przesuwacie sobie, żeby naszło na zęby i zakręcacie w prawo. Ot cała filozofia, jeżeli chodzi o włożenie i skręcenie. I teraz punkt najważniejszy. Taka ciekawostka, zobaczcie naszą wtyczkę w tym miejscu. Widzicie czarny ślad. To oznacza, że iskrzyło, czyli nie było pełnego styku. A jest to bardzo istotne, bo jeżeli źle dokręcicie naszą wtyczkę, to może Wam się w ułamku sekundy spalić po odpaleniu świateł. Zasada jest bardzo prosta. Widzicie tu dwa zęby i odpowiedniki z każdej strony tutaj. I sprawdzacie dziesięć razy, czy wszystko jest na swoim miejscu, tak aby mieć pewność, że nic się nie stanie. Ot cała filozofia, jeżeli chodzi o montaż żarówek ksenonowych.
W podsumowaniu należałoby powiedzieć jedną ważną rzecz. Każdy producent ma wiele swoich produktów, na przykład jeżeli chodzi o lampy ksenonowe czy halogenowe. Na przykład ktoś się zapyta, w przypadku Philipsa mamy takie światła jak Philipsa mamy Xenon White Vision i tutaj raczej chodzi o zabawę skalą naszego Kelvina, czyli na przykład pięć tysięcy, aby dorównać barwie światła ledowego, żeby to troszkę stonować w dół, żeby to światło było troszeczkę jaśniejsze niż barwie niebieskie. Mamy preferencje typu na przykład Extreme Vision generacja druga, czyli plus sto pięćdziesiąt procent więcej światła. To wszystko zależy od Was, na czym Wam zależy, jaki macie budżet, portfel i preferencje. Chcecie widzieć więcej, kupujecie więcej. Mówię, każda jedna firma ma pełną gamę takich produktów i to już Wy sobie decydujecie. Jeżeli chodzi o testy porównawcze, myślę, że zima, jesień, jesień będzie takim dobrym okresem, kiedy możemy sobie zarzucić różne światła i pojeździć, więc porównamy sobie różne firmy. Jeżeli Wam pomogłem tym materiałem, koniecznie nie, oceniajcie po prostu, łapa w górę albo w dół. Nowi widzowie, subskrybujcie kanał, wbijajcie na naszego facebookowego fanpage'a, Instagrama i co, trzymajcie się, cześć!